Pago będą zaraz zamykali, nie?
Schody, jest tam woda u ciebie.
Ja zabiję.
Albo przed cave'em w wodzie.
Chodź, kurwa!
Dobrze ten trigger chodzi. Patrz, patrz, ja, patrz.
Kurwa! Dawajcie tą bakterię drugiego jądra, kurwa, nie? No to będziesz maszyną do kurwa wtedy.
Chyla u mnie jeden. Wychodzę chyla sobie cały czas.
Dawaj, Paweł.
Ale z kutasa te heady Bartosz trochę, co?
Dobrze, Pago.
Ja podchodzę teraz.
Patrzę ci góra.
Jaka miejscówa!
<laughs> Ale chuj wychylasz przed tym granatem.
Mówisz, że łatwo byłoby?
Kurwa, już chodzi, widziałeś co było na Faceicie.
Nie no, mi się wydaje, że damy radę, kurwa. No.
Zapalenie jądra mam.
Damy radę. Nie bać się grać przede wszystkim, nie? Kurwa, Nubis, no, będzie grubo, ale nie damy się. Mamy Pongowskiego, kurwa, chorym jądrem, gościu rozjebie ich, nie? Pamiętajcie, żeby przy prawej stronie biec, nie? Wodą po prostu, bo ty musisz głębiej wychylić. Ty, Saju, jak ostatni res, to sobie podskocz.
Trzymaj skrót pierwszy chyba.
No.
Ogólnie smoka dajesz od razu teraz.
Mamy raszować cały czas.
Tak. Daj smoka.
Do cave'a, cave.
Dałem już.
Cave wchodzi.
Pikował.
Ja, ja z flashem stoję, flashuję.
Flashuj, flashuj. Ninja, ninja.
Plecy mamy już.
I B S, i B S, B S, B S, B S.
Ninja, ninja, ninja cały czas.
Ninja cały czas.
Ładnie, ładnie.
Plecy leżą.
C T, C T już jeden, C T.
C T jeden.
Pakę weźmiesz?
Paka weźcie.
Ja nie mam jak, weź może Paweł.
Ja wezmę.
Pago, cofnij i weź bombę.
No to kurwa, jest C T, ja mam...
Pleców maina nie ma.
A, bo dwóch jest.
Ja w więzieniu stoję. Może być plecy zaraz.
Woda czysta, może być tylko main.
O, dostał, dobrze, Pago.
Kamery.
Temple.
Nice, C T.
C teraz.
Nie pikuję, nie pikuję, nie pikuję.
Mhm.
Wie o mnie raczej.
Ja gram na twój, gram na twój.
Dobra. Dawaj. Nice.
Ładnie,
Wyklikany, wyklikany, łatwiutko.
Łatwo, łatwo.
O to chodzi.
Nice, brawo panowie.
Chcesz sobie pokręcić skrzyneczki? Polecam Hellcase kropka com. Koniecznie z kodem PAGO. Wchodzimy na stronkę, wybieramy skrzynkę, skrzynkę kręcimy, mieli, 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 mieli. Wypada famasik, wchodzimy na pojedynki z użytkownikami. Tutaj mamy gagatka i ten gagatek zostanie opędzlowany. Akurat jedna skrzynka, tyle mi wystarczy. O, bingo, bango, bongo, boss. Wygrana. Nie. Link w opisie, polecam kod PAGO, jak kręcić to na Hellcase. Siemano, przejebałem, trzeba nagrać jeszcze raz.
Daj smoka cave'a i gramy wolną rundę. Czekajmy, aż się wyrzucą z granatów, jakiekolwiek smoki. Uważajcie, oni mogą mida przez smoka skrócić z flashem, nie? Więc uważajcie na to.
Ja
Ja wodę idę z kałachem pikować.
Ja będę się tym idzie skupiał.
A, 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 a nie, nie patrzy.
I K nie patrzy.
Ja jestem przy cave'ie już.
A dojeżdżają.
Ładnie, zajebiście.
No i git.
Jeden był jeszcze, jeszcze
Pomogę ci zobaczę.
Jeszcze jeden.
jeden.
Mogę broń jakąś?
Weźcie bombę.
Jeden i drugi flashował. Jeden i drugi flashował. I flashował. Psa.
Brawo.
Git.
Super.
Mógł górę spierdolić, nie? Nie.
No i to.
Tak, grali.
To jest grę.
Dobra, ogólnie dajcie teraz pauzę taktyczną, dajcie pauzę. Ja wam powiem jedną rzecz ogólnie teraz. Możemy grać Anubisa tak, jak nie znamy aż tylu granatów na mid, wiesz, prawo, palak, lewo, palak. Możemy grać strasznie wolno i żeby oni wyrzucili granaty. W ogóle nie musimy podejmować dueli przez pierwsze sekundy. W ogóle. Tylko w- oni wyrzucą granaty, oni sami się zepchną na defense, nie? Na midzie i wtedy będziemy splitali na, prze- na przykład A. Ogólnie mamy dwa maki, execute A bym zrobił teraz.
Dobra.
Dobra, ale zaczynamy od
Pierwsze?
I, i yy, nie, w pierwsze tempo.
defaultu, tak?
Ogólnie Piotrek możesz iść sam na mida, daj smoka do cave'a w ogóle i idź na mida, nie?
Okej.
Daj wam tak.
Yy, a yy, Pewor dasz yy, smoka kamery i ten, nie?
Hmm.
Podejdźcie sobie na łoku i ty, Piotrek, id- możesz midem zajść sobie, nie?
Palaka mi daj.
Palaka daj na main na B, żeby oni myśleli, że tam ktoś jest.
No co, z makiem wejdę pierwszy może, nie?
Tak, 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 no.
Chcesz flasha na blisko?
Daj mi ta, ta, takiego dwa gika dobrego, wiesz, poproszę.
Leci.
Chuj, że oni tupią tak, że szok.
Jakiś taki, uważaj.
Ja pierdolę.
Jakiś zły.
O kurwa, białą.
To daję sobie z łapy.
Palę ten filar.
Flesza daj.
Pal, pal.
Flashuję raz.
Masz jakieś granaty jeszcze?
Trochę za wcześnie.
Go, go, chodźcie już.
Jest pod filarem!
Filarem.
Pod filarem, ładnie, ładnie, ładnie.
Leży, leży, leży.
Ja gram już defense dwadzieścia pięć mam.
Heaven może być.
Spokojnie. Jeszcze jedna osoba będzie.
Lewo, lewo blisko, lewo blisko.
Zabij.
I gór.
Góra! Do prawej. Wysadzam górę, wysadzam górę.
Czekajcie na Piotra, poczekajcie.
Kamery zero ma. Kamery zero dobiegający.
Jeszcze jeden lewo góra.
Dwóch. A, sorry.
Gdybym miał kałaszkę, to bym zabił.
Ja myślałem, że wy tam wbiegacie już, bo tam na blisko taki
Dobra, grajmy full i
My sobie
był ten.
grajmy po prostu z nimi wolno.
tak rzucaliśmy, nie? Granatki.
Oni A W P i tak nie mają.
Ja bym tam podjechał tą wodę, Bartosz.
Nie no, Jara musi grać.
Bartosz, mogę ich zruchać tam na cave'ie?
Cave'a dać, czy coś, czy...
Dałem, dałem.
Rób co chcesz.
Dałeś do cave'a.
To jest trener, kurwa, wzór.
Dobra.
Jaro, daj mi palaczka.
Ale jaja.
Smoka dali B.
Rzuć mi smoka.
Ja zaraz okno smokuję.
Jak to się wyrzuciło?
Poszedł smok do okna.
Daj mi granaty. Ja dam ci smoka i palaka też daj.
Ja dałem smoka do okna, Peworek, coś.
Mhm. No ja zaraz dorzucę i spalę prawo i Jaro sobie podejdziesz, co?
Możesz spalić prawo.
Po tym smoku.
Są dwa smoki na cave'ie.
Tak.
Do lewej bardziej, dobra.
Ja będę pikował.
Ej, idźcie nie zrobić tym, ja wejdę sobie.
Ja, ja M-kę biorę tylko stąd.
Na defaulcie chłopie jest, Pago.
No.
No.
W templu jeden.
I bez.
B S temple.
Ja bym odpuścił to B już teraz, bo...
Puściłem.
Siedź tam pagieta i...
No koło idziemy?
Czekaj.
Nie, do lewej.
Nie, po lewej.
Jeden. Widział mnie.
Jebniesz go.
Może. Leży.
Nice.
Czekaj, pikuję teraz ja.
Ja podchodzę.
Dobra.
Super.
Dwa na dwa. Jeden z maina obity.
Zajmuję main, wiesz, Mordka?
Robicie to.
Kurwa! Main.
Zminimalizowałem grę.
Dobra, to się nie przejmuj.
Żyjesz, dziesięć sekund.
Nie no, to jest ty.
Ty, Izak, mówiłeś, że jeszcze jeden main?
Ej, ej, su ej, słuchajcie, słucha,
Co? Nie.
Kurwa no.
słuchajcie mnie uważnie.
Mówiłem, że robiłem na mainie.
Jeśli mamy cave'a, idziecie B. Ci Pago zajmuje cave'a i splitujecie, typy tego nie obronią. Nie ma chuja. Nawet zeskoczycie do wody, tak? Tylko pójdziecie do Pago.
Możemy na razie czekać, aż to wyrzucą wiesz.
Wiecie, ja, te, ja, ja, ja też yy, myślałem,
Możemy przyspieszyć to i z Izakiem w ogóle nic nie robić.
No mi da nie pikują, ma
że
Wydaje się
już na
mam muta, ale nie miałem
tak, ja pod sobie poda,
środku.
muta, wiecie,
wiesz?
To podejdźmy.
mówię idźcie pod B, oni dalej mida grają. No mówię, chuj, już nic nie mówię, nie? Tam...
No z kamery wcelowane raczej, wiesz?
Ma, my jesteśmy... Tak, tak, my jesteśmy na midzie na krótko.
No musicie teraz wybiec po prostu i tyle, no, na niego.
No. Gotowi? Czekaj.
Jest, ta siedzi tam na szparę.
Dawaj, dawaj. Dwóch, dwóch. Do lewej, do lewej.
No, w ogóle nie.
Kamery z dupcą,
Aj.
Nie mamy co.
kamery z dupcą.
No.
Znaczy kamery, do lewej, do lewej z dupcą.
Gdzie ty chcesz, Izak?
Nie wiem, no jakby ja chciałem granty pozabierać na razie.
Saju.
Teraz to pistolet.
Oni i tak nie wyrzuciliby tych granatów, Piotrek.
Nie, nic nie rzucają granatów.
Gdzie oni byli?
No tu.
Dobra, ja jadę znowu tam, spróbuję zająć. On mnie trochę blokuje, że ja tam bieg.
Ten smoke taki, powiem ci, do lewej, jakby miał wyjeżdżać zaraz, wiesz? Stój plecami,
To ja
Smoła do lewej.
Izak, uważaj.
gram anty.
Uważajcie znowu skrót.
B flash.
Uważaj, Izak, przez to wylecę. Ja stoję w smoku.
Dwa flash to, ale nie skrócił.
Już coś się spaliłem. Flashuję sobie przez to i podchodzę.
Pago już cave jest.
Pago ma cave'a.
Ale bym tu przepchnął Bartosz z tego.
No to chodźcie do B, chodźcie do B.
No to po prostu to wychylcie w trzech
Nie mamy smoków.
To chodźcie na B, no.
Tu jest z góry, przestań.
maina, pa Pago, ty wybiegniesz. Jak oni pikują, to ty wybiegasz.
Mi dwóch leży.
Pięknie, Izak, ty.
Palę kamerę, temple za B S-em.
Jest za...
Ładnie. O to chodzi.
Leżą.
Super, kurwa. Ładnie Piotrek też nam idzie.
Ale wjazd, ty.
Zon.
Oni mają full.
Ładne wejście.
A W P mogą mieć teraz.
No i razem na lufach.
Ogólnie chłopacy na B, na A jakby ściemnili dobrze, wtedy Izak próbuje timing
Tu Jaro
To rzućmy dwa mołotowy jakieś pewor tutaj.
złapać. Ty też, Pago, ściemnij.
Już ściemniać?
Ja.
On pikował i odciął się od razu.
Ściem- już ściemniać?
Nie, to już nie wejdziemy raczej.
Tak, no, możesz ściemnić, możesz ściemnić coś, no i tak. Piotrek musi tutaj, kurwa, ładnie.
Paliłem na blisko na lewie.
Teraz cofnij, cofnij teraz, Pago. Spokojnie sobie i, i pod A i tak wejdziecie. Po lewej, Piotrek, masz typa.
Był B S, B jeden.
Tak, wiem.
Na blisko był main Pago, jak coś.
No. I sobie i tak, no spokojnie na razie.
Leży.
Ładnie, jeszcze jeden może być.
Izak jest kamery, Izak jest
Flashuję, a nie, chyba nie flashuję.
I za kamery jest.
kamery.
To ja flashuję teraz.
Może, możecie mieć main jeszcze jedną osobę.
Nie ma.
Nie ma.
Do, to do lewej nie macie, Izak wam wprost.
Nie macie do lewej.
Nice.
Super, Piotrek.
Dobra.
Gniazdo. A W P jest w templu.
Ja górę wchodzę, wiesz?
Ja trzymam plecy.
Dwóch.
Jeden, jeden przeszedł
Tak?
Dwóch, dwóch, dwóch.
już.
Dwóch, dwóch, dwóch.
O mnie nie wiedzą.
Weszli.
Dwóch B S, jeden dildo, drugi B S.
On to trzyma.
Kurwa, nie wiedziałem, jak to zagrać, mogłem chować.
Mogłeś siedzieć, ty.
No.
No, mogłeś, bo, bo Peworze w ogóle nie wiedzieli w sumie.
No, na utkanej tam.
No.
Ale.
Kurwa, nie wiem, po co tak kontaktu szukałem.
Ale do, do, dobra runda i tak.
Szukam kontaktu, tu albo bombę mam, kurde.
Mhm.
No dobra, ale czekajcie.
Patrzę ci górę.
Jaka miejscówa!
Tam lewo.
No Jarek widać, że nie gra.
Nice.
Jednego A macie.
Kamera leży.
Ja przyspieszam to.
Dawaj.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Leży B S.
Dwóch, dwóch zagrali.
Dwóch B, dwóch B.
Cofnie, cofaj, cofaj, cofaj sobą, bo Piotrek na B. Idźcie pod B.
Dwóch,
Leży B S.
Dobrze, Izak.
dwóch, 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 dwóch.
Dwóch B, dwóch B!
Cofnie, cofaj, cofaj, cofaj sobą, bo Piotrek na B. Idźcie pod B.
Co ja zrobiłem?
Temple jest.
Kurwa. Bez jądra da się żyć, no da. Ale lepiej z dwoma.
Kurde, przypał jest. O nie.
Ale się zagotowałem teraz.
A nie włączył tu zooma, kurde, on był na zoomie cały czas, nie?
Prawej na mnie.
On mi blisko jest.
Skoczył wodę zeskoczył.
Dildo, dildo.
Wyskoczył wodę, wyskoczył.
No wody, woda, woda chyba, woda plecy masz.
Woda, woda, plecy masz!
Za smokiem masz Pago.
A wyjdźmy łokiem, wyjdźmy łokiem, olejmy go Izak.
Tak, tak, tak.
Chodź prawo środku.
Zrobił mnie, kurwa!
Leży, leży, leży.
Dobrze, dobrze, oni łokiem wchodzą midem.
Jaja mnie bolą, nie chce mi się
Plant na górę będzie.
Patrzę lewo.
grać, kurwa.
Uciekł,
A, D R
Chyba dwóch tam.
uciekł, uciekł, uciekł.
jedenaście, Jaro. <laughs> Oj, może jest Bond!
Do respa C T do ciebie poszedł, wiesz?
O kurwa!
Ta, ta, ta. Szukam go. Na B chyba uciekł, wiecie?
Jaro hantuje.
Tak, tak, poszedł, poszedł na B,
No nie ma.
Czy obroni zero siedem?
no raczej. Ja idę, też za nim.
Tudum, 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 tudum,
Nie wiem, czy wody go nie słyszałem. Ty tutaj, Saju?
A ja, ja.
tudum, tudum, du,
To w cave'ie muszą mogło być, jeśli nie wiem przed mainem.
Tak.
du, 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 du.
Idę.
A nie, to Różowa Pantera, a nie James Bond.
To
Ja!
Jeden, jeszcze na wupa.
No, Jarek.
James Bond!
No nie, no jeszcze mnie pierdolną. No nie wiesz.
No mnie też.
O!
Wszystko straciliśmy, a Jarek Bonda.
Ale oni dalej...
A kamery?
Fajnie, jakby z daleka ktoś dał tu flesza, nie? Dla snajpera.
Ja, ja dam... Aha.
Mogę dalej, daję.
Ja mogę heaven odciąć. Daj pa- pasza smoka. Za tobą, za tobą. Jaro, daj smoka.
I razem musicie wejść po prostu.
Ja okno wam odetnę górę w sensie.
Microphone muted.
Dobra, no Piotrek dał kola.
Dobra, gotowi?
Microphone activated.
Ja, ja Heaven smokuję.
Ja
To i...
To dawaj.
dam heaven.
Wchodzicie.
Flashuję raz B S. Poszło, uwaga, bum.
To, wszystko.
Mamy, mamy.
Kamery smoka nie macie.
Kamery.
Kamery, nie ma smoka, A W P.
Ja myślałem, że Izak dajesz.
No nie, mówiłem, że Heaven.
Ładnie, ładnie, spokojnie, jedziecie, jedziecie.
Ja mam smoka.
Kiedy ja ją myłem?
Górę uważaj, Jarek.
Przed wizytą urologa.
Przejdziesz zająć tego maina, Izak?
Ja piknę za łukiem tutaj.
No możecie zająć tego maina.
Nie wiem, nie chcę wchodzić w maina już.
Dobra, dobra, to ja patrzę, to ja patrzę. Leży main.
Ładnie.
Nie patrzę w tego smoka, ej, uważajcie.
Patrzę Heaven.
Dwóch main!
Ja patrzę za W P,
Ja zostaję w
Jarek celuje się.
wiesz?
B S-ie.
Wybiegli?
Cio.
Ładnie.
Jeden. Brawo.
Super, o to chodzi, super panowie. Zagrali eko totalne, ale raczej nie.
Ja robię ruchanie w wodzie.
Czy tam flesza magika?
Nie, wiesz co, na razie podpalam sobie.
Nejda mi dałeś teraz.
Widzowie, no też Jarek nie gra w C S a, naprawdę, nie gra w C S a,
Dam smoka już, no. Patrzysz prawo?
Tak, tak.
no ma rodzinę i kurwa, to jest normalne, że będzie gorszy, nie?
Czy tam flesza magika?
To jest
Nie, wiesz co, na razie
Nejda mi dałeś teraz.
normalne.
podpalam sobie.
Wejdźcie se tym midem split A znowu zróbcie.
Jeden mi wrócił do kamer.
Dwóch.
Coś mu tam gdzieś?
Jeden B pikował.
Widział bombę, widział bombę, widział bombę.
Widział bombę z paką.
Idź pod A znowu. Y, midem wejdziecie, splita zrobicie.
Odpe- odetnij templa, Sajo.
I na spokojnie sobie to grajcie, nie musicie biec.
Tata, nie musimy, nie musimy.
Blisko main leży.
Ładnie. Ładnie. Może być jeszcze jeden.
Leży.
Ekstra.
Gabor, chcesz tam pomocy jakiejś?
Da, potrzebuję, no.
Ja już jestem, ja już jestem, ja już jestem.
Pompą.
Izak mało tam
Leży.
Nice.
rzuca.
Last.
Mówię, mówię, ale pek, wyszedł ze smoka.
Metkiem doskoczyła.
Microphone muted.
Weź A W P później.
Mu, mu, mówiłem, że Izak to jest nasz star player. Mówiłem, a wy się kurwa śmialiście.
Cały czas kamery.
A
Weź A W P.
Microphone activated.
i do Pokebola, kumpel, do Pokebola.
Skoczył jeszcze, Bartosz?
Ja widziałem spoza.
Z wody zamykać to, Bartosz, czy
A mogę sobie na tego mida pójść?
Pa, Pago, możesz iść sam z wody sobie, no.
nie?
To ja z mida sobie mogę pójść z mida?
Nie, nie, idziesz z nimi, idziecie
Ej, Saju, rzucę ci bombę,
Dobra.
w czterech.
idę z wami. Uważaj na dojazd, Saju, teraz, wiesz? Oni mogą dojechać, Saju. Stój plecami, proszę, Saju.
Mhm, spoko, spoko.
Kował.
Przypakował, co to za palak?
Dwa hedy.
Nie patrzę.
No mój.
Razem,
No to nie
A flash górę.
razem, panowie, bo...
trafiłeś.
Ale...
Hyper dead.
Czy mam pomecz B? No będę mieć.
Fleszuję go do prawej, Pewor, do prawej.
Temple B S.
Za B S-em i Temple, no.
No, trzech było w sumie.
Pięcie.
N- nie siadło to Pewor, wiesz?
No tak, dobra, jest sześć sześć, jest dobry wynik.
No właśnie chciałem spalić, ale jeszcze się bałem.
Pamiętamy pistola, pamiętamy pistola, tak? Rzucasz duale dwa razy, idziesz na mida strajfować, jeśli będą biegli, cofasz do kamer, nie? To ty robisz to.
dwa jeden dwa gramy?
A ja co?
Tak, dwa jeden dwa. Ty, Pewor, idziesz na A, no, sobie do kamer, tak?
Nie pamiętam.
Goście idą podsłuchać.
A, za dużo nie podsłuchają, chyba że translator wpierdolą nas. No.
I my do Kewa idziemy, tak? Na ustawkę.
Tak, Pago, ty pikujesz też tego cave'a, nie? Ty pikujesz, a Izak się chowa.
No ja do ściany, nie?
Po prostu tylko piknij i potem jak coś, to cofaj.
Zobaczyć M.
Mhm.
Puścić już jak jest czysta woda?
Ta, puść. I Izak, i, idź na, idź na, idź na ten.
Main coś słyszałem.
Trzech, od trzech środek, ale jestem psiochy.
Dobra, spokojnie. Do...
Wybiegli, raszują środkiem, ale dostałem w cymbał.
Flesza dał.
Ja
Heady, Pewor.
Jadą, jadą.
maina zająłem.
Dobrze, dobrze, Saju.
Jadą, jadą, jadą już.
Patrz tego maina. Retake grajcie.
Plant.
Main.
Ale.
Main jeden.
Flesza dał. Góra jeden. Dwóch góra, jeszcze jeden.
No szkoda, że Jarek padł, nie? Bo to jest... To jest waż, ważna osoba była, że Jarek padł, nie?
Dwóch main, patrz.
Kurwa mi się rękę zatelepała.
Chujowo, że padł, no. Dobra, teraz napierdalamy.
Na razie cisza.
Ciekawe co jest gorsze, zapalenie jądra czy przewianie jaj.
Strefuję się tam.
Chyba zapalenie, J J-u.
Masz dać smoka w sumie.
Nie, na razie nie daję.
Dziękuję bardzo za pieniążek.
Ja szukam w one wayu.
Mówisz? Nie ma środka. Woda.
Cave jeden.
Masz go na radarze, naprzeciwko!
Cave jest.
Widzisz go, widzisz go.
Ładnie. Jeszcze jeden cave.
Jeden jeszcze u mnie.
Splitować B chcieli. Ładnie, ładnie, Pago.
Jeszcze jeden cave, jeszcze jeden cave.
Uważaj cave.
Pago, jestem u ciebie.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą dużo.
Kurwa!
Pewor już plecy blisko jest.
Lecę od C T, nice.
Plato lewo jeden.
Ja zachodzę już.
Pewor zabija bombę, super.
Paka leży.
Jest, ostatni był też na B.
Może być obity last.
Ja w smoku.
Nie no,
Nie.
Może być filar, więzienie, w smoku gdzieś, uważajcie.
jaja mi pękło, tak się napiąłem. On jest
Smoku raczej.
Fleszuję, fleszuję.
plato, imo.
Dobra.
Ładnie, super, ekstra, ekstra.
Brawo.
Pago, kurwa, w chuj ważny frak i Piotrka też, kurwa.
Woda.
Cave jeden.
Cave jest.
Masz go na radarze, naprzeciwko.
Widzisz go, widzisz go.
Ładnie. Jeszcze jeden cave, splitować B chcieli. Ładnie, ładnie, Pago. W ogóle na farcie zrobiłeś, Pago, kurwa, żeby nie patrzeć, nie? Chyba lewym jajem strzelałeś, kurwa.
No biało miałem, ale tego drugiego mogłem zabić, kurwa, gdybym miał więcej.
O, dobrze, dobrze, kurwa, dobrze.
Chcesz podejść na pierwsze tempo, tam sprawić sobie po... Gra...
Wrzucają. Tam biało.
Biegli już? Jeden leży.
Tak, wchodzą, wchodzą.
Brawo.
Filar może być.
Ja z tobą.
Jeszcze, jeszcze. Main.
Ja pierdolę.
Leży.
Razem, razem, panowie. Filar, filar, filar ostatni.
Tyle, tyle.
Ekstra, ekstra. Ty, Jarek, jak już stoisz, to do końca stój.
Wiesz co,
Wiesz, a ja patrzę, ty granat wyjmujesz, mówię, taką ustawkę pierdolnąłeś, okej było.
ale powiem ci, że wiesz co, że ten mało zatrzymał chyba tych na ostatnich, wiesz, bo długo weszli, tak nas rotowali, dopiero do B S weszli.
A, ale kurwa byś się, wiesz, a, a, ale byś skasował, Jarek, wiesz, musisz kurwa na heady.
No Jarek nam rundę ugrał, spokojnie, Bartosz.
Tak.
I rzuć drugi Jarkowi.
Za dużo o granatach myślisz, że bo coś by chciał rzucić tu, tam, a tu heada, Jarek.
Dużo, dużo.
Mogę piknąć cave'a, Bartosz? Powiedz.
No pikuj, kurwa, no co ty mnie pytasz, no masz respa, pikujesz.
Ja tu palę na razie.
Trzech pod A.
Proszę.
Flash mi.
Gotowy.
Ładnie.
Dwóch pada było.
Chodź tam, saju, nie?
A, ja gram agresywnie.
Walcz tam, walcz tam, Izak.
Patrzę ci bramę, Pewor.
Mhm.
Na ostro, kurwa. Jestem obok ciebie.
Nie
Mid jeden.
Cofnij, cofnij, cofnij.
no, jaki head.
Mógł wejść?
Tak, maina zajął, zajmuje.
Wchodzi.
Jeden mid jest.
Jeden?
Jeden mit, ta.
Nie, nie wchodzi, dobra. Spokojnie.
Leży main jeden.
Nice.
Dobra, ja jadę.
Ładnie, Pago. Dwóch było poda dawno temu, wiesz.
No ten, ten, ten spoda.
To dwóch za.
Ekstra, Piotrek. No ale Piotrek, ja mówiłem, że ty jesteś star player, mówiłem? Mówiłem, ja wiem, kurwa, normalny,
Nice.
Czy to są jakieś chuje do szczania, my się kondonimy na nich.
kurwa, nie?
No tak, jak ja ich kasuję, to muszą być chujowi, wiecie.
Dawajcie, dojeżdżamy.
Pago!
Nie no, Piotrek, wiesz, wiesz jak jest, no. Nie mów, że chujowi.
Daj pago broń.
To ogólnie to Pago będą teraz zamykali, nie?
Schody, jest tam woda u ciebie.
Ja zabijam zaraz. Pakę mam.
Jest, jest dalej.
Paka, leży.
Brawo. I jeden cave był na pewno. Albo przed cave'em w wodzie.
Wchodzi, wchodzi cave.
Kurwa, Mati!
Dobrze ten trigger chodzi.
Jeszcze jeden cave.
Patrz, patrz, ja, patrz.
Jeszcze jeden.
Ej,
Nice.
No.
kurwa!
Weź A W P z wody.
Dawajcie tą bakterię drugiego jądra, kurwa, nie?
Brawo, Pago.
To będziesz maszyną do chuja
Ale flash był jakiś, nie wiem.
Jaj.
wtedy.
Do lewej cię flashuję.
Będę palił, palił.
Poszło. Bum.
Nie ma nic pod B, nie ma nic pod B,
Nic nie ma.
Nie cisza.
bądźcie gotowi na ekto.
Ja se idę dalej, Bartek. Jebać to.
Ale zobacz, jest ty.
Tylko że jak wodę wjechali na B. Jest A W P jedna, zaraz ich będę ruchał.
Wychyla u mnie jeden. Nie, wychyla, wychyla sobie cały czas, wiesz?
Woda, woda!
Ej, bomba na
Woda, paka!
Nie, nie.
B, kurwa, bomba na B.
Kasnuj go, Jarek.
Kasuj, kasuj. Ja jestem bez tego.
Dwóch na B mogło wejść.
Ale jest człowiek.
Dawaj z ekranu.
Wyjeżdżam.
Ej, ten była main.
No
Nice, Pago.
O, no co wbiega.
Mateusz, kurwa, powiem ci tak.
Aha, moje jaja! Ale z kutasa te heady, Bartosz, trochę, co?
Mateusz, powiem ci, ale jednak treningi dają ci jakiegoś takiego kopa, wiesz, taką pewność siebie.
To premka.
No to wszystko chciałem powiedzieć po tym flashu na maina, bo wrócił Mateusz i wiedział, miał całe
Dobra, rozrywkowa.
No tak, no Piotrek, no wiadomo, no.
info.
Prawda, prawda.
Więc zaczęło się od pomysłu, a potem skończyło się na fantastycznej akcji Mateusza, no.
Ale
Ładnie, Pago, super.
Dobra, mają fulla teraz.
ty, ale szli z paką, ale wodę szli, nie?
Mają, to mają fulla teraz.
No.
Bym powiedział, dawaj jeszcze raz tego flesza, ale może już odpuśćmy.
Nie widzieli go, nie?
Dobra, dawaj.
Na sprawdzenie tylko.
Mhm.
Smoka mi. Ja palę tam na razie.
Jest, jest na górze, możesz, możemy go rozjebać.
Nie.
To idę ciebie.
Ja se gaszę to, wiesz?
Nice.
Cofnij, cofnij Pago już.
Mówisz, Bartosz? Ja czuję moc.
Tak, zajmijcie się cave'em już.
Tam mało, przesuń się.
Dwóch tam, daleko, Pago, nie musisz.
Mhm.
Fleszuję ci przed to, wiesz? Górą.
Nie, na razie nie pikuję tego, wiesz.
Dwóch przed B jest, dwóch przed B.
Nie no, nie mogę się powstrzymać, sorry.
Dorzucę smoka zaraz, Jaro. Mam flash, jak chcesz na pik. Halo, flashuję raz.
Mam fleszyka, jakbyś chciał.
Jest mid.
To idź, Mateusz.
Ja odsmokowuję, grajmy czas tu na razie.
Po lewej masz mieć jeszcze.
Dwa.
Patrzysz tam przelot, nie, Pewor?
Tak, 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 tak. Nice.
Dobrze, Pago.
Jak on ich mieli.
Ja podchodzę teraz. Teraz mid jeszcze będziesz miał i woda.
Nie.
Po robocie.
Trzeba, trzeba więcej treningów Maty robić, bo ja widzę, że tu kurwa jesteś pilnym uczniem.
A W P na respie.
Do lewej, do prawej?
Mateusz leci dalej tam.
Ładnie.
Nice.
Powiem tak bardzo, no właśnie treningów nie było chwilę, kurwa, i zobacz.
Super, Mateo.
Pełna moc uderzeniowa na heady.
I to na bolącym jądrze, no.
Tutaj mi piszą na czacie, że Pago do Navi Javelins, no. <laughs> No wydaje mi się, że może by się nadał, no.
No teraz jak bez jednego jaja.
<laughs> Jeszcze drugie mu usunął
<laughs>
<laughs> Dwa...
i, i faktycznie.
Uważaj, Pago, może ci podejść schody.
I od pleców.
Może wychylić schody ci zaraz.
Nie, dobra, ja wysadzam.
Piotrek podchodzi też. Gdzieś w besie jest.
Zaf...
Bez.
Patrzy w ciebie, podskoczył, reloaduje.
No i domasz.
I palaka. <laughs> Ale chuj wychylasz przy tym granacie.
O Boże.
Wiedziałem.
Nastroje.
Ale jaja.
O kurde.
Ech, no nieźle.
Cave'a na heada, ale to Izak jest ekspertem od
Jarek,
Ja mogę z nim razem, wiesz?
Cave'a.
Woda.
Mogę razem z nim piknąć.
pójdziesz ze mną?
Idę.
No to chodź.
Patrz tutaj górą przez to okienko flesza daj, dobra?
Kiedy?
Patrz. Dobra.
Kiedy?
Dawaj.
Pod A, po, pod A jeden przebieg.
Poda, poda po lewej masz. Po prawej, po prawej saju. Po prawej jest gdzieś. Przy wodzie musi być.
Jeszcze jednego chcesz?
Na dole. Na dole po prawej jest chyba.
Flashuję.
Co robimy z Izak, bo nie wiem, czy dalej to stoimy.
Za tą skrzynką musi być, saju.
Nie wiem.
Hekuję.
Raczej.
Mida nie widzę.
Nie ma go, hit to jest kurwa.
Dobra, pierdolamy.
To wyparował.
Spikuję to Izak jeszcze raz. Może górę spierdolił po prostu Bartosz, nie?
Na pewor.
Może, może spierdolił, no.
Cisza. Ja podchodzę sobie.
Wiedział, że info mamy. Ej, wygląda jakby pod B byli.
A nie chcesz podejść do maina na sprawdzenie?
No będzie jak chuj tu. No ale...
Ja jestem z wami też, więc...
Schody leży.
Ogólnie nie
Dawaj.
Flashuję ci maina teraz.
musicie sprawdzać, ale sprawdzę już.
Odwróć się. Boom.
To jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Ładnie, ładnie, Jarek.
Ale flash kurwa magik, dobry był.
No runda z fiuta. No była runda z fiuta, był Pokeball, ale jak to Pokeball no, po wyjebanym zawodniku, no to czyli zawodnika nie było, nie?
Wody też nie widzę. No poda. Jak dwóch to jeszcze jest. B wam clearuje zaraz.
Zapalę to na razie.
Podala, że.
Ładnie.
Nie ma B.
Hehe, jeszcze jeden A jest. Poda. Jeszcze jeden poda jest. Bo podniósł coś.
Pomóż Saju.
Nice.
Dobrze.
G G.
No i kurwa.
Elegancko.
Klasa, panowie, klasa. O to chodzi. Ale ja zauważyłem, Pago, że ty granaty zaczynasz trafiać coraz bardziej, nie?
O.
Poszło, wyszło. Heady jakieś dziwne wpadały ogólnie.
Kurwa.
Ręce mi się telepały z bólu jądra i jak menio kręciłem celownikiem, wpadały w głowę.
No, no jak kierbaj mówisz. I dobrze, no.
No ładnie, ale to headshot tam faktycznie w tej rundzie. To taki magiczny dałeś chyba w mainie, jak gościu podchodził i jakoś machnąłeś celownikiem i nie mam
Ta, no
No dupa, ale takie totalnie.
pojęcia, jak to siadło.
to był taki dupszot taki, no on sam nie wie jak go strzelił, no.
No był, był, no.
Ale to z tych headów to były wszystkie takie dupszoty, więc nie wiem sam.
Dobrze.
No ale i zobacz, i, i, to, i to by chodziło u nas, zobacz.
Super, super.
Chodziło, no ale dobrze, że robiliśmy takie, że coś tutaj, wychylaliśmy tą wodę, tego
Nie no tak, no były takie
Ale, ale o,
maina.
misje.
ogólnie o to chodzi na Anubisie, no.
No nam ogólnie na mapach brakuje w C T często, że my tak na pizdach stoimy bez żadnego ruchu, bez pomysłu.
No nie no, zobacz, zobacz, to dawały takie sprawdzenia po, w ogóle pozycji, no. I na, na Anciencie dzisiaj, na, na, nawet jak Faceit graliśmy, to też mieliśmy taką inicjatywę dużo, żeśmy grali po stronie C
G G!
O to chodzi, nie?
T i to fajnie gra, fajnie działało, no.
No i co? Kolejne trzy punkty na nasze konto, panowie.
Pago, knut, pago, pago, Przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.